Hej, hej, witam Was panienki na tym czytaniu dla Was na luty dwa tysiące dwudziesty piąty z kart tarota. Jak widzicie, przygotowałam tutaj już dla Was energetykę ogólną tego miesiąca. Te karty pochodzą z czytania rocznego, które właśnie się pojawiło, więc możecie sobie do niego przeskoczyć, podlinkuję w opisie, czy też na końcu będziecie mieć przekierowanie, jeśli dotrwacie do końca, będziecie mogli sobie przeskoczyć. Ona zawiera po dwie karty na każdy miesiąc, pokazujące ogólną energetykę każdego miesiąca, więc ona jest aktualna przez cały rok, możecie sobie oglądać, wracać do niego. Przypominam też o czytaniu rocznym, które pojawiło się wcześniej. One też będzie podlinkowane, też możecie sobie do niego wrócić. One zawiera ogólną energetykę całego roku dwa tysiące dwudziestego piątego. No i co, zapraszam też w moją dalszą przestrzeń na Facebooka, Instagrama i zamkniętą grupę na Facebooku. Zapraszam na czytania prywatne, jeśli macie ochotę, możecie kontaktować się ze mną właśnie przez Facebooka czy przez Instagrama. Link macie w opisie tego wideo. Witam też wszystkie nowe dołączające osoby, jest mi bardzo miło, że jest Was coraz więcej. Będzie mi też bardzo miło, jeśli zasubskrybujecie kanał, wesprzecie go właśnie poprzez subskrypcję. Przepraszam za mój głos, ale nadal jeszcze tego głosu nie odzyskałam, choć zrobiłam sobie trochę przerwy. No ale trzeba dokończyć te czytania, bo już luty się zaczął. Także kończymy sobie, bo zostało jeszcze mi parę znaków. I zaczynamy sobie od omówienia tej energetyki ogólnej, która się tutaj dla Was pojawiła. No i na luty macie tutaj jakby dużo takiej walki, bo macie rycerza mieczy i rycerze słyną z tego, że są waleczne. I jest tutaj karta sprawiedliwości, więc być może jakaś walka o jakąś sprawiedliwość, może dla niektórych z Was będą takie sprawy sądowe, jeśli coś takiego oczywiście czekacie na coś takiego, ale jeśli nie, no to tutaj może być taka energia, się pokazuje jakaś walka, walka o jakąś sprawiedliwość, o przywrócenie jakiejś sprawiedliwości, może o jakiś sprawiedliwy werdykt, walka z jakąś niesprawiedliwością, o to, żeby było porówno. I to może się tyczyć różnych rzeczy. To może być Wasza energia, a może być też energia osób jakoś bardzo, z którymi jesteście związanymi i będą one na przykład walczyć o jakąś sprawiedliwość i to się po prostu pokazuje u Was jako takie główne zdarzenie, które będzie gdzieś tam dużo energii e, jakby zjadało z Waszego stycznia, jakby bardzo się tutaj pokazywało. I mogą tu być też takie decyzje, jakieś szybkie decyzje do podjęcia, albo być może ktoś tutaj będzie się też wykłócał wręcz o jakąś sprawiedliwość, no bo tutaj rycerze, e, właśnie rycerz mieczy bywa taki e, kłótliwy, więc mogło być dużo też przemyśleń e, takich umysłowych, e, a propos mm, jakiejś właśnie przywrócenia jakiejś równowagi, żeby było porówno, żeby było sprawiedliwie. E, także no tutaj taka no, ciekawa, specyficzna energia, e, że ktoś może tutaj jakieś losy będą się ważyły, e, jakiejś sprawiedliwości, może będziecie walczyć, żeby stała się zadość. Także no, taka ciekawa energia.
No i przechodzimy sobie, robimy sobie jak zawsze przekaz dla par, dla singli, no i na sferę zawodową. To zobaczmy sobie, co tam pan u Was w... Coś tu wyskoczyło w lutym. Macie kartę śmierci i kartę świata. Być może jest to odcięcie się od czegoś i przywrócenie sobie takiej po prostu spełnienia, że możecie odciąć się od czegoś i odzyskać jakieś spełnienie. Zobaczmy sobie jeszcze. No i tutaj właśnie jest dziesiątka kielichów, więc e, tak, trzeba się być może tutaj w lutym odciąć od czegoś, e, zakończyć coś, zakończyć jakiś etap, dokonać jakiejś transformacji, która przywróci Wam jakieś być może szczęście, jakieś spełnienie, odnalezienie swojego miejsca. E, także pamiętajcie, że to jest energia ogólna, więc e, czasami jest tak, że to może być energia na przykład waszej osoby e, i to nie musi być na przykład, że nie wiem, wy się odcinacie od tej osoby, czy e, nie wiem, coś takiego bardzo e, dotyczącego was. Może być tak, że po prostu ktoś e, wnosi taką silną energię tego, że coś kończy, że coś się kończy, coś transformuje, coś się zmienia na coś lepszego, no bo tutaj macie dziesiątkę kielichów, macie tutaj kartę świata, więc mm, duże takie spełnienie, satysfakcja, e, niczego Wam po prostu nie zabraknie i e, tylko tutaj właśnie, tak jak e, ta karta śmierci prezentuje, jest jakieś odcięcie się od czegoś. Nawet tak naprawdę nie wiem, co mogłabym Wam doradzić e, z tej dziesiątki kielichów, no bo tu jest po prostu karta mówiąca o tym, ciesz się z tego, co masz, korzystaj z tego, co masz, zobacz, że masz tak naprawdę wszystko, e, także doceń to, co masz, e, więc no tutaj tak jakby korzystaj, e, nie wiem, z czasu, z rodziną, z dziećmi, e, no i naprawdę bardzo dobra karta. Jedynie tutaj właśnie jest jakieś być może odcinanie się od czegoś, e, jakieś takie właśnie zostawienie, no zakończenie, karta zakończenia śmierci jest, oznacza, że coś, coś umiera i po prostu, więc być może będzie w lutym u Was jakieś takie pozytywne zakończenie, które tak naprawdę przynosi szczęście. Właśnie jest jakby po to, że tak miało być i będzie po tym lepiej. Także bardzo dobra energia ogólna dla par. Teraz zobaczmy sobie panny single. Co dla Was panny single na luty? Wow. No może być bardzo, bardzo ognisty romans, że tak powiem. Jaka jest rada?
Macie dwie karty nowych początków, bo macie asa buław, czyli wybuch jakiejś pasji, ognia, namiętności i, i rycerza buław, czyli ktoś, kto bardzo by mógł zabiegać o wasze względy, jakieś, nie wiem, randki, spotkania. No dużo, dużo pasji, dużo ognia. No i do tego karta rada, macie asa monet, czyli no brać to, jakby tworzyć coś razem na poważnie, wziąć to na poważnie, no bo macie tutaj jakby kartę mówiącą o rozpoczynaniu, zasiewaniu jakichś ziaren, jakby no jakichś nowych początkach, także no co tu dużo mówić, po prostu to brać. Bo ten nowy początek jakby może mieć bardzo duży potencjał, więc tu nie mam tak naprawdę za dużo do powiedzenia też, więc chyba to będzie jakiś bardzo krótki przekaz dla panien. Zobaczmy sobie teraz sferę zawodową waszą. I jaka jest rada? Tu macie, o, właśnie, siódemka monet jako rada. Macie tutaj tą kartę, bo jakby ta karta, ta energetyka, która się tam pokazała, e, właśnie macie rycerza mieczy też i tutaj, i macie kartę diabła. I tutaj ten diabeł, powiedziałabym, że może w pracy u was, w tej sferze zawodowej pojawić się jakiś, um, jakieś manipulacje, bo no diabeł jest taki, że zrobi coś tak, żeby mieć na, jakby ugrać na siebie, więc no nie wiem, czyja to jest energia, ale może być po prostu jakieś w pracy wykorzystywanie, kuszenie, jakby sprowadzanie na złą drogę mogłoby też być, czy właśnie jakieś manipulowanie, pociąganie za sznurki, że tak powiem. I macie rycerza mieczy, czyli no trzeba by było być może się wykłócić. Wykłócić. Macie tutaj tą kartę sprawiedliwości, może coś będzie takiego właśnie, że ktoś będzie kogoś wykorzystywał i nie wiem, w jakiś sposób manipulował na przykład, żeby właśnie ugrać coś na swoje, a wy będziecie musieli tutaj jakoś walczyć o jakąś sprawiedliwość. Być może właśnie ta karta, tak jak tam się pojawiła. No i macie tutaj jako kartę radę siódemkę monet, czyli jakby no, przyglądać się temu, co się jakby wydarzy. Jest tu karta oczekiwania. Mógłby to by być jakiś z tego, z tej karty diabła jakiś wyzysk na przykład w pracy, w tej sferze zawodowej i, i będziecie się o to wykłócać na przykład. Ale rada jest taka, być może no właśnie włożycie jakąś energię w to, że będziecie się wykłócać, no i potem jakby po włożeniu tej energii jest czas oczekiwania dla was, taka jaka, jako rada, żeby też ym, spojrzeć na to, czy warto też na przykład inwestować coś, y, poświęcać czemuś swoją uwagę. Y, jakby no jest taki okres spowolnienia.
No, także mogły tu by być jakieś takie też rozmowy, przemyślenia, um, jakaś może walka z jakimś diabłem. No, może będziecie chcieli właśnie z kimś walczyć o coś, coś powiedzieć, coś sobie wywalczyć, ale może tutaj dla niektórych z Was przekaz byłby taki, żeby jednak trochę um, dać sobie czas, jakby um, jeszcze poczekać, cierpliwie poczekać na rozwój zdarzeń. To by było na tyle, panny. Dziękuję Wam wszystkim za obecność i do usłyszenia w kolejnych czytaniach. Pa!